Cześć, witajcie w moim ulubionym formacie Switch. Dzisiaj ze mną wyjątkowy facet, Piotr Kucharski. Piekarz, kucharz, autor książek. No widzimy cię często w telewizji śniadaniowej, a my się znamy już dobre kilka lat.
Tak, no bodajże jakieś 7-8 będzie. Podoba mi się ten fantastyczny facet.
Tak. Tutaj nasza tajemnicza skrzynka i nasze zadanie, temat, który będzie nam towarzyszył.
Na dzisiaj.
Otwieramy.
No dawaj, ciach, nie mogę się doczekać. Uuu, la la.
O, comfort food,
Czyli to jest nasz temat na dzisiaj. Produkty super comfort foodowe, jabłuszka polskie, pachnące, orzech włoski, grana padano, kocham, a w dwóch wersjach.
pietruszka i jeszcze imbir.
Imbir.
Dobra, idziemy gotować.
Okej, super.
Wytłumaczymy zaraz zasady switcha. Zasady są proste. Każdy z kucharzy ma 4 wejścia po 5 minut. <laughs> Zawalczmy o Jokera.
Obieracie marchew obieraczką. Kto w 10 sekund zrobi więcej pasków, wygrywa Jokera. 3, 2, 1, start. Stop.
Ja policzyłem swoje.
Policzyłeś?
<laughs>
Paski, dobra, liczymy paski. Wchodź tu do mnie, ja idę twoje liczyć.
Tak, dawaj.
Ale czekaj, trzeba tu... Ale czekaj, tu ci jeszcze brakuje.
Pięknie. <laughs> 2, 3, 4, 5, 6, 7, 24, 25, 26, 27.
Ty dużo tego masz. 37.
37.
Dobra.
Okej. Czyli w obieraniu warzyw jestem dobry. Joker, tak czuję, wiesz, wysunięty jest ten środkowy.
Ja nie patrzę.
Wysunięty jest ten środkowy, jakby sugerował ktoś, że mam go zabrać. Ale czuję, że to nie do końca tak.
Ja nie patrzę?
I dobre.
Dobra.
Aha. Oczko. I teraz ja sobie idę posiedzieć, tak? Ty startujesz?
A ja startuję.
Piotr Kucharski, autor książek kulinarnych, który zaraża pasją do gotowania i pieczenia. Czaruje w kuchni i na ekranie telewizora. Kinga Paruzel, autorka przepisów i twórczyni kulinarna. Wieloletnia ambasadorka kuchni Lidla. Zasady Switch. Kucharze gotują na zmianę po 5 minut. Współpracują, ale nie mogą się komunikować. Kucharz, który wygra challenge, otrzyma jokera. Za każde złamanie zasad grozi im kara. Zaczynamy Switch!
3, 2, 1, start.
Dobra.
Wygrałem konkurencję, dlatego mam Jokera. 2 minuty wspólnego gotowania bez rozmawiania. Na razie tym pięknym jokerem się powachluję, które emocje Z samego początku troszeczkę wystudzę, no i lecimy.
Ja już mam taki pomysł, że zrobię placki ziemniaczane. Placki ziemniaczane zrobię z pietruszką, parmezanem, to bardziej nawet takie rosti będzie. Jeszcze zrobię karmelizowaną pietruszkę. Myślę jeszcze o naleśnikach z prażonymi jabłkami.
Robiłbym takie pyszne, chrupiące placuszki w piekarniku z właśnie startego sera, grana padano bodajże tam było, z dodatkiem orzechów włoskich. Zrobiłbym pire z ziemniaków, jabłek oraz korzenia pietruszki. Podkręciłbym to wszystko imbirem. No i ciach. I wszystkie produkty <laughs> z boksu wykorzystane. No ale to nie ja zaczynam, to nie ja decyduję o tym kierunku. Zobaczymy, co wymyśli Kinga. Chyba obiorę jakiś kierunek taki, że będę próbował pociągnąć to, co gotuje Kinga.
Nie, już 1,5 minuty minęło. Czekajcie, jeszcze więcej. Zacznę to trzeć. Właśnie, niech on trze. Ja będę wymyślała, on będzie pracował. Tylko mu poobieram. I zobaczcie, tak mu to zostawię, on będzie wiedział, że to trzeba potrzeć. I przygotowujemy naleśniki. Bardzo prosty sposób na naleśniki, ale czy ja mam mleko? Wszystko mamy. Dobra, szybka proporcja. Pamiętajcie, na szklankę mleka jedno jajko. Dobra, ciasto na naleśniki najlepiej jak będzie leżakować. Więc to tutaj dajemy, dobra. Mąka, mąka. Takie mocne pół szklanki mąki, pół szklanki i dwie łyżki. Do tego dodam odrobinę budyniu. Dlaczego? Bo będzie cudowny aromat, a do tego skrobia ziemniaczana sprawi, że naleśniki będą takie turboelastyczne. No i odrobina oleju. To wszystko muszę szybko zmiksować. Jest. O, jedna rzecz dalej. Blacha, papier do pieczenia, papier do pieczenia, papier do pieczenia, papier do pieczenia, papier do pieczenia jest. Dobra, tutaj sobie to leżakuję, dodam sobie to. I teraz pietruszki. Musimy je drobniej pokroić. Tak, na takie paseczki. Jestem ciekawa, czy Piotr będzie wiedział, o co tutaj mi chodzi. A nawet nie, wiecie co? Dobra, niech część się tak robi, ale nie mamy czasu, więc zrobimy to, na czym polegało moje wyzwanie. Czyli zrobimy takie wiórki, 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 wiórki. I do tego jeszcze wsypiemy.
Kurczę, jak dziwnie, tak bez mówienia. Co ona tu zaczęła robić? Ziemniaczki trze, w ogóle orzechy tutaj, dobra. Ziemniaki na razie out. Upieczemy korzeń pietruszki, zrobimy pire, przynajmniej ja będę się starał zrobić pire z właśnie pieczonego korzenia pietruszki z grana padano. Grana padano mamy. Do tego dorzucę szybko jakieś jabłko.
Jak zobaczyłam składniki, od razu miałam na nie pomysł, więc to jest też super. Piotr ma kilka wskazówek i jestem ciekawa, czy się do nich zastosuje, czy będzie wiedział, o co mi chodzi.
Wszystko zmiksujemy, jest czym jest. O, ona to zaczęła tutaj coś blendować. Matka boska, co to jest?
Co to jest? Dobra, na razie to zostawię. Niech się piecze, za chwilę będę kombinował.
Teraz już jestem spokojna, bo przede wszystkim... No nie, w sumie nie mogę być spokojna, bo nie wiem, co zrobić z ciastem naleśnikowym.
Weźmiemy tak, to hopsa. Mamy jabłka, mamy korzeń pietruszki. To się będzie piekło. Troszeczkę orzechów dorzucimy, też niech się podpieką. Mam jeszcze jeden pomysł. Szybciutko weźmiemy grana padano. Fajnie, że jest już zmielone. Usypię takie kopczyki. Raz, dwa, trzy. I one w piekarniku pięknie się roztopią, ale taki ser właśnie super się zapieka, że możemy zrobić fajne, takie chrupiące, takie chipsy. Podkręcę to wszystko jeszcze drobno posiekanymi orzechami. Dobra, Jesus, ile to jest czasu? Ja cię kręcę, jak to jest w ogóle krótko. Leci wszystko do piekarnika. Dobrze, teraz rozszyfruję, co tutaj Kinga, co ona tu blendowała. Ja nie mam pojęcia, co to jest. Dobrze, ale chyba pociągnę temat tych ziemniaków, chociaż temat ziemniaków to ja pociągnę trochę inaczej. A co tam? Dorzucę je do pieczenia, do pire. A co, niech obiera nowe ziemniaki, <laughs> jeżeli chciała zrobić jakieś placki ziemniaczane, a będą idealnie w pire i ja myślę, że zajmę się brukselką. Ziemniaczek jest. Dobrze. Brukselka, nie wszyscy kochamy to warzywo, ale z takim pysznym, słodkim pire będzie naprawdę genialnie smakować. Dobra, Kinga, brukselka, brukselka, rób brukselkę. Wiesz, co tam robić. <laughs>
Nie stary ziemniaków!
Haha, nie!
Co tu się dzieje? Dobra, wiem, o co mu chodzi.
Jestem po pierwszym wejściu. <laughs> Świetna zabawa, ale te 5 minut tak, po prostu mija. Kinga chciała, żebym starł ziemniaki. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem. Po prostu wrzuciłem jakieś warzywa do pieczenia. Te ziemniaki, które obrała, też wrzuciłem do pieczenia. <laughs> Myślę, że je namieszałem.
Lecimy. Ścieramy szybko jabłka, ziemniaki. Wszystkie ziemniaki, które obrałam. Zrobimy jeden placuszek, bo nie ma czasu na więcej. Ty, ale to jest bałagan, chłopie. Dobra, dalej.
Zostawiłem jej brukselkę. Mam nadzieję, że coś wymyśli z tą brukselką. Jak wrócę, na pewno ja się nią zajmę. Podsmażę ją po prostu na patelni. Ja widziałem boczek fajny w lodówce. No, zobaczymy.
Ścieramy pietruszkę. Dodatkowo doda słodyczy dla placków. Szybko obieram cebulę. Ścieramy cebulę.
Dodamy jeszcze parmezan. On cudownie zwiąże całość, chociaż tutaj się trochę obawiam, że nie. Kto nie ryzykuje, nie je placków wybornych. Skoro użył tego parmezanu, ja muszę wszystko trzeć tutaj. Parmezan nada słonego smaku tym plackom, a jednocześnie taką podkręci i chrupkość. Nie mam czasu na wyciskanie ziemniaków, więc dodam jeszcze odrobinę mąki.
Tak się zastanawiam po prostu, czy tego jokera nie użyć w tym momencie. Chyba to jest dobry moment, bo później może się nie przydać i tylko namiesza, a teraz jeszcze w tej fazie możemy coś fajnie wspólnie zmienić. Daję znać, po prostu idę wykorzystać jokera. Przypominam, że to są 2 minuty wspólnego gotowania bez rozmawiania.
Czekajcie, rozgrzewam już patelnię. Mam nadzieję, że im lepiej się rozgrzeje, tym lepiej dla mnie. Przyprawy. Przyprawy, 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 przyprawy. Pieprz, dobrze. 2 minuty wspólnego bez rozmawiania. Ty wybierasz kiedy? Teraz? No dobra.
No. <laughs>
Ty mieszaj.
Ale do kamery możemy mówić, prawda? Nie możemy ze sobą rozmawiać.
No mów, ale ja tutaj robię swoje.
Dobra, to ja zrobię...
No.
No jak to właśnie teraz?
Nie, no to właśnie.
Ale nie rozmawiamy ze sobą, prawda? Rozmawiamy przez kamerę, że ja zrobię, podsmażę boczuś, wiesz, zrobimy pyszną brukselkę.
A, ta. A wiesz, jaki ty mi zostawiłeś bałagan?
Tak.
To mogę ci powiedzieć.
Dwa, bałagan, mów do kamery, przecież nie możesz mówić do mnie, prawda?
Zostawił mi bałagan.
Także ja mówię, słuchaj, nie wykorzystaliśmy momentu, kiedy mogliśmy mówić do kamery, a nie do siebie.
Czekajcie, jeszcze trochę zmiksuję. A ty jak chcesz zrobić zupę...
Aj, czuję, że będzie kara. Dobra, ale patrzę, co ty tam jeszcze bzim, bzim, bzim i to bzim, bzim, bzim. Nie mówię. Nie? Okay. No dobrze, muszę smażyć placuszki. To był chyba dobry moment. Tak, dobry moment. Placuszki. Nie wiem, jak z tym pieczeniem tych warzyw, kurde, to nie zrobi się to pire. Tutaj boczuś leci. Dobrze, brukselka. Hopsa, to się smaży z boczusiem.
No te 2 minuty wprowadziły chaos w moje gotowanie. Jeszcze mi zostało 10 minut, to mam mało czasu.
To jakiś sos by się tutaj przydał. Sos może zrobimy tutaj na tej patelni. Dużo masełka jeszcze wjedzie i będzie ekstra. Masło. O, jeszcze coś ekstra, jeszcze coś ekstra. Co to jest? Krem pieczarkowo-borowikowy. Z tego będzie piękny sos. Hopsa, o piękne. Myślę, że kierowniczka będzie zadowolona, jak usmażyłem jej te placuszki.
Jest kara. Za To, że zwracałeś się nie tylko do kamery, możesz przez 20 sekund używać tylko lewej ręki.
Ale 20 sekund. Co tam lewa ręka? Masełko lewą ręką, proszę bardzo. Z gracją. Ludzie, nie takie rzeczy się robiło. Jeszcze 20 sekund. Postarajcie się bardziej z tymi karami, dobrze? Uuu, to zaczyna pachnieć. Placuszki Kingi gotowe. Zdejmujemy, zdejmujemy, zdejmujemy. Dobra, jeszcze zioła. Tutaj widzę kolenderka, ciut miętki, trochę bazylii. Pokażę jej, że chcę to posiekać. To posiekane z tym. I imbiru jeszcze nie użyliśmy. Kawałek imbirku. Zaczyna się robić fajnie, ależ mnie stresuje ten dzwonek. Jakbym na lekcję miał lecieć.
Dobra, czas, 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 czas. Doszłam do wniosku, że mamy ziemniaki, które nie upieką się w 15 ani 20 minut, więc tam jest zmiana planów. Ja mu to pokrzyżuję, wyciągam.
Jak wrócę, to jeżeli nie będzie już coś z tym zrobione, dorzucę tam imbiru, żeby troszeczkę to zrobiło się odświeżające. I no może uda się skończyć to pire. Muszę wyciągnąć te rzeczy z piekarnika i je po prostu podgotować.
Wykorzystam te jabłka pieczone, bo ziemniaki są twarde, to zaraz zastygnie. Słuchajcie, robimy te naleśniki.
Kara. Za to, że zwracałaś się nie tylko do kamery, możesz przez 20 sekund używać tylko lewej ręki.
Tu placki wykładamy na ręcznik papierowy, żeby wchłonęły nadmiar tłuszczu i były chrupiące. To jest comfort food, wiecie. Dobra, naleśniki dalej. Piekarnik 200 stopni i zrobimy taką tartę. Przykryjemy to wszystko. Pokomplikuję mu, a co?
Koniec kary.
Dobra, tutaj to jest słony boczek. Skupmy się, powoli. Ja już nieraz się przekonałam, że pośpiech jest złym doradcą. Chciałam, żeby było bez cukru. Szukałam miodu. Będzie odrobina cukru. Odrobina. Miksujemy i smażymy placki, naleśniki. Nie, no jeszcze ty mi robisz pod górkę. Nie ma czasu. Jabłka prażone z masłem, ale cudowne te jabłuszka. One już są właśnie fajnie mięciutkie. Dodatkowo łyżka masła.
Zostawiłem Kindze też zioła oraz krem taki borowikowo-pieczarkowy. Pomyślałem, że można z tego zrobić fajną jakąś salsę.
A tutaj smażymy naleśniki. Cynamon do jabłek. Cynamon mamy. Tarta, tarta, tarta. Pietruszka, pietruszka, pietruszkę użyliśmy tam, ale dodamy ją jeszcze. Słuchajcie, ta pietruszka jest super, chrupiąca, żeby było, jest pietruszka.
Więc teraz już wykorzystałam wszystkie składniki. Tu pójdzie imbir. On da taki orientalny posmak i będzie takim cudownym naprawdę wypełnieniem tych moich... Patrzcie, pięknie się robi naleśnik. Dobra, to już skończ strzelać. Tu mamy zioła. Zioła, tak. Zioła. Krem pieczarkowo-borowikowy. Dobra, idziesz tutaj. Cudownie to wygląda. Wszystko się pięknie skarmelizowało. Więc teraz na górę wykroję tartę, którą możemy w całości zapiekać. I dodatkowo, żeby było jeszcze bardziej crispy, szybko rozbełtane jajko.
Czekam, czekam i czekam <laughs> na moją zmianę.
Tam mamy naleśnik. Tutaj wszystko smarujemy. Szybciutko. I do pieca to pójdzie wszystko. Kurczę, jeszcze orzechy na to mogą trafić. Orzechy tutaj mamy. Orzechy. Parmezan, miałam go. I to wszystko wkładam do piekarnika. Ale to będzie pyszne. I znowu naleśnik wykładam na ręcznik papierowy. Nie, nie, dam radę.
Dajesz! Co tu się dzieje? Jabłuszka, to właśnie, to muszę ugotować. To się zrobiło chrupiące, super. Dobrze. Dobra. Co ona tu zrobiła w ogóle? Co ona tu w ogóle zrobiła? Nic nie zrobiła. <laughs> Jabłka się smażą.
Uwielbiam to szaleństwo w tej kuchni. Dużo zrobiłam. Będą chipsy z parmezanu z orzechami, placki ziemniaczane z parmezanem i pietruszką. Jabłko wykorzystałam do takich duszonych jabłek jako wypełnienie naleśników. No i ta cudowna tarta. Połączenie brukselki z boczkiem jest czymś totalnie cudownym. Do tego chrupiące ciasto francuskie. Zobaczycie, to będzie naprawdę uczta.
Okej, to pire wrzucamy, wykorzystamy tą patelnię, podgotujemy szybko. Jesus, grzeje się.
Piotrze, musisz stworzyć dodatkowe danie z użyciem czekolady.
Ja pierniczę, teraz to po prostu wymyślili. Ej, tu jest jakiś placek. O tym mówiła, Jesus. Dobra, przecież to jest na placki, jak na naleśniki. Dobra, robimy na masełku oczywiście. A to co to jest? Co on tu piecze? Okej, Jesus, co tu się w ogóle <laughs> dzieje? Kiedy ona to wszystko zrobiła? Zrobimy po prostu czekoladowe naleśniczki. Opsa, zmiksujemy to wszystko.
Czy to jest dodatkowe danie z użyciem czekolady, panie reżyserze? Zaliczymy. Zaliczone na 5. Okej, to smażymy. Dobra, dodatkowe danie z użyciem tego. A gdzie jest brukselka? Ona się tam piecze, dobra. I te zioła też je zabrała, a myślałem o takiej salsie. Dobrze. No nie idziemy w tym samym kierunku. Zdecydowanie nie. Tu nic się nie zadziało w tym czasie, co ja jestem. Tylko naleśnika zrobiłem. Dobra, te zioła, jakbym ciągle chciał zrobić odświeżającą salsę do tego wszystkiego. Hopsa, to leci. To leci. Kinga, teraz już tego nie ruszamy. Matko Boska, kiedy ten czas minął? Śmietanka, 36, serek waniliowy. Jest, mamy go. Mamy go, serek waniliowy, smażone śliwki z imbirem. Do naleśników muszę to wrzucić szybko na patelnię, żeby Kinga wiedziała, o co mi chodzi. A, Jesus. Śliwka. No nie, no.
Dałam cynamon? Nie dałam cynamonu.
Za komunikację 10 sekund kary.
Dobra, zaraz to wszystko zamieszamy. Naleśniki są.
Ręce do góry.
Ładne się to rzeczy dzieją. Ale ja przecież z rękami do góry też mogę na przykład zrobić.
Koniec kary.
Cynamonu nie było, tak? O, te jabłka będą oczywiście... Ej, ja muszę wszystko wykładać. Kurde, ja już tu się nie umiem odnaleźć. Co tu się dzieje w ogóle? Czekajcie, chipsy. Chipsy niech sobie tak idą po kolei z boku. Co to jest? Co to jest za... Mocna rzecz, mocna rzecz. Ponieważ co tutaj mamy? Krem pieczarkowy, a to są takie cudowne produkty, które bardzo wzbogacają smak, więc warto to wymieszać z kwaśną śmietaną i to będzie, słuchajcie, super dodatek do moich placków. Nie, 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 to się tak pracować się nie da, proszę Państwa. Sprzątamy ten bałagan. On dostał jakąś karę za bałagan, ja zawsze dostaję kary. Dobra. Karmelizowane śliweczki. O, to będzie naleśnik do śliwek, a to jest mój naleśnik do prażonych jabłek. Część prażonych jabłek imbirem.
Już teraz wykładam. Zawinę wszystko. Przekroję wam, żebyście widzieli, jak to pięknie wygląda w środku.
No dobrze, czeka mnie ostatnie wejście. Okazuje się, że ja muszę właśnie złożyć to danie. Dania. Teraz nie wiem, jaką sytuację zastanę, a będę miał 5 minut, żeby wydać te dania. Także teoretycznie niewiele już mogę zrobić. Także liczę na to, że Kinga coś tam poskłada. No i zobaczymy. No freestyle, na szybko rzucę może trochę, wiecie, trochę śmietany, trochę ziół. Zrobimy takie dania w stylu rustykalnym i będzie okej, nie? W staropolskim, staropolskim stylu.
Może dałoby radę jeszcze karmel zrobić. Ty, może zrobimy taki imbirowy karmel. Co wy na to? Mamy czas. Mamy tutaj smak imbiru, więc wsypię tutaj cukier i na małym ogniu będę robiła karmel. Żeby było szybciej, od razu połączę go z masłem. O, to będzie coś cudownego. Dobra, niech to się rozpuszcza powoli. A tutaj śliwka. Śliwka, myślę, że tutaj chodziło też o serek. Dobra, serek. Ja go od razu tak zawinę. I wyłożę te śliwki. Te śliwki wyłożę.
Ty tu już coś... A, trzeba nakładać, Jesus.
Piotrek, za pracę po czasie 20 sekund kary. Ręce do góry.
Po czasie, ale z patelnią? W takim momencie, dobrze, że mam ściereczkę. I to jest najdłuższe 20 sekund w moim życiu.
Koniec kary.
Już, dobrze. Łaskawy panie, dziękuję. Karmeli to się tutaj robi dobrze, a ja muszę tu zrobić jakąś wydawkę. Gdzie to są w ogóle w tym domu talerze? Czuję, że Kinga chciała hopsa tak zrobić.
Ta tarta potrzebuje jeszcze 5 minut i będzie cudowna. To taka, wiecie, tarta do góry nogami albo taki zapiekany pie. No, to będzie super.
O, do chrupania i hopsa do chrupania. To, panie. Ujej. To tak podajemy, ale ziółka, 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 te ziółka ciągle mi zabiera. Te ziółka takie, o, hopsa, hopsa. Tak, w ten sposób do naleśniczków. Mamy jeszcze, tak jest, kremik. Aha, ale załapała z tymi śliwkami, także w porządku. Kinga jest doświadczona, ona wiedziała, że już musi zaczynać serwis, bo ja bym tutaj zginął, jakbym miał wszystkie dania wyserwować. To podkręcimy jeszcze gotowym kremikiem z borowików i pieczarek. I jeszcze serek, serek. Tu jest bida. Tutaj jest bida, tutaj z tym coś muszę zrobić, to... Okruchy, okruchy lecą. Może to...
Mi, papryczka chili tutaj zagra. Dobra, tylko jeszcze, żebym umiał to otworzyć. Ewidentnie ostrości. Pyk. Mamy to. Karmelek idealny, aż bardzo. Tu jeszcze troszkę serka. I jeszcze mamy tyle czasu, to na spokojnie. Jeszcze więcej kolenderki. Kolenderka, kolenderka. <laughs> Dobra.
Nie ma siły już na słowa?
Pierwsze, co mówiłem do kamery w garderobie, mówię, Matko Boska, jaka świetna zabawa, musicie sobie to zrobić w domu. <laughs> Bo teoretycznie tak.
To jest super pomysł na imprezę, ja też tak myślę, ale ja zawsze mówię, że ten format otwiera głowę. I to, co zostajesz, kiedy przychodzisz po kucharzu.
Wybijacie.
Tak, wybija cię.
Więc co ona robi? Ta brukselka miała być tutaj na te placuszki, coś, wiesz, a ona to zapieka. Ale dobra, ale czułem, że trzecie wejście po prostu było tak po prostu, że bardzo mało podsunąłem do przodu. Ja nie wiedziałem, co było w blenderze zmiksowane. Mi to jakimś, <laughs> jak smakowało jak jakieś, wiesz, białeczko dla kulturystów. Ja mówię, skąd ona tu?
No ja na samym końcu sobie przypomniałam, że nie dodałam nic słodkiego, więc dodałam odrobinę cukru. Ale próbujemy już zaraz. Ja myślałam sobie, że ty zrobiłeś, poprawiłeś po mnie naleśniki, zrobiłeś je z mąką pełnoziarnistą.
Tak. Żeby były zdrowsze. <laughs> Nie no, ja
Dostałeś?
dostałem trzy kary.
Naprawdę?
Trzy kary <laughs> dostałem.
I ja tylko wchodziłam i mówię, chyba za bałagan.
Nie, kompletnie nie rozumiem za co. O, może, <laughs> za niesprzątanie.
No.
I musiałem użyć czekolady i tak patrzę, mówię, dzięki Kinga, że zrobiłaś po prostu to ciasto naleśnikowe. Zmiksowałem po prostu z czekoladą, pach, odhaczone. Ale mnie załatwili, bo wyciągam w ostatnim wejściu tą żeliwną patelnię. 20 sekund z rękami w górze. A ja z tą patelnią w ręce.
O, próbujemy, próbujemy.
Próbujemy, próbujemy.
Zaczynam od tych, no na pewno.
Czy to jest jadalne? Tutaj dawaj, bo...
A tutaj jest ajwar?
Wiesz co, ostra papryczka, uwaga.
O, to będzie.
Także troszeczkę.
A wiesz, że tutaj ten sos grzybowy, krem grzybowy deluxe, to jest taki wzmacniacz smaku, połączony z kolendrą, był dla mnie tak mocny, że musiałam go oczywiście do placku śmietana.
Dlatego go... Śmietana. I dobrze, superowo.
Naprawdę są cudowne.
Wiesz, ja zapomniałem trochę, że mieliśmy robić comfort food.
<laughs> A ja właśnie cały czas z tyłu głowy miałam, dlatego powstały naleśniki, wiesz, z prażonym jabłkiem.
<laughs> W tym wszystkim. No.
No dobra, to teraz spróbuję naleśników.
Mhm. Dobra, ja próbuję ten pełnoziarnisty. Według Kingi. Ale czekoladowy. Z tym serkiem waniliowym. Dawaj jabłko.
Ale te jabłko z tym imbirem pieczone, ale skosztuj, naprawdę jest obłęd.
Jabłuszko. Mhm.
A teraz twoje dzieło z moją turbulencją.
Teraz dajemy ten brukselka.
Czekajcie.
A tu jest, wiesz, boczuś. No tutaj.
Tu się też wszystko zgadza. W takiej formie brukselkę można jeść, nie? Świetna zabawa. Ja się naprawdę świetnie bawiłem.
Ja też.
Może to, trzeba to częściej robić.
Trochę posprzątałam, ale trzeba częściej robić i będziemy częściej robić, dlatego oglądajcie nas.
<laughs>
Najlepiej zasubskrybujcie kanał. Dzwoneczek wam będzie przypominał właśnie o takich odcinkach i takich rywalizacjach, i takich przepisach, i takich gościach.
I o takiej brukselce, naprawdę.
Dzięki, Piotr, to był super switch.
<laughs> To ja dziękuję, naprawdę świetna zabawa.
Dobra, jemy.
Bruksela.